Dzień dobry kochani. Dzisiaj wspólnie wykonamy jajeczka. Takie mini, mini, malutkie do koszyczka wielkanocnego pisaneczki. Mają około cztery i pół centymetra tutaj na wysokość, więc są naprawdę maleńkie. Do ich wykonania ja użyłam włóczki YarnArt Jeans, do tego szydełko dwa milimetry, igła, nożyczki i trochę wypełnienia. W moim przypadku jest to kulka silikonowa. Zanim jeszcze zaczniemy, taka chwila pokazowa. Postaram się jak najszybciej dla Was nagrać wzór na mój autorski projekt na tego malucha. Dajcie znać, czy chcecie taki filmik? Może się wydawać skomplikowany ten maluszek, ale wbrew pozorom taki nie jest. A teraz przechodzimy z powrotem do naszych jajec i bierzemy się za szydełkowanie. I tutaj bez cięć wykonujemy sześć oczek, yy, przepraszam, sześć półsłupków w magicznym kółeczku, czyli lecimy kółeczko. Jak kółeczko wykonać? Macie u mnie na kanale. I teraz, teraz sześć półsłupków tutaj na naszym kółku. jeden, dwa, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Mamy sześć półsłupków, zaciskamy kółko. Teraz, teraz w każdym półsłupku wykonujemy po dwa półsłupki. Czyli robimy sześć razy dwa w jednym, drugie powtórzenie, trzecie, czwarte powtórzenie, piąty raz dwa w jednym, oj, raz i dwa i szósty, <clears throat> szósty raz dwa w jednym. Mamy dwanaście półsłupków na okręgu. Teraz wykonujemy sześć powtórzeń, jeden półsłupek nad półsłupkiem i dwa w jednym. I półsłupek nad półsłupkiem, dwa w jednym, półsłupek nad półsłupkiem i dwa, ojoj, dwa w jednym, półsłupek nad półsłupkiem, dwa w jednym, półsłupek nad półsłupkiem, dwa w jednym, Półsłupek nad półsłupkiem i dwa półsłupki w jednym półsłupku. Mamy teraz osiemnaście półsłupków na okręgu i teraz musimy wykonać trzy powtórzenia po pięć półsłupków, każdy półsłupek nad półsłupkiem, dwa, trzy, cztery, pięć i dwa półsłupki w jednym. Mamy pierwsze powtórzenie, lecimy drugie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i dwa w jednym. I ostatnie powtórzenie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dwa półsłupki w jednym półsłupku. Mamy dwadzieścia jeden półsłupków na naszym okręgu i teraz musimy pięć takich okrążeń wykonać. pięć okrążeń po dwadzieścia jeden półsłupków, każdy półsłupek nad półsłupkiem, a jak nam się nie chce liczyć okrążeń, to lecimy, można powiedzieć, hurtem sto pięć półsłupków. pięć okrążeń gotowych. Teraz zrobimy trzy powtórzenia po pięć półsłupków, każdy półsłupek nad półsłupkiem i jeden półsłupek z dwóch. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, jeden z dwóch. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, jeden z dwóch i trzecie powtórzenie. Jeden, dwa, trzy, oj, trzy, cztery, pięć i jeden półsłupek z dwóch półsłupków. Mamy osiemnaście półsłupków na okręgu i takie właśnie okrążenie robimy. Lecimy osiemnaście półsłupków, półsłupek nad półsłupkiem. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście i osiemnasty półsłupek. Teraz czas najwyższy wypchać nasze jajo.
<clears throat> Tak, tu jeszcze potem dopchamy je. I teraz wykonujemy trzy powtórzenia. I każde powtórzenie to jest cztery półsłupki, każdy półsłupek nad półsłupkiem i jeden półsłupek z dwóch. Raz, dwa, trzy, cztery i jeden z dwóch. Raz, dwa, trzy, cztery, jeden z dwóch i trzecie powtórzenie. Jeden, dwa, trzy, cztery, jeden z dwóch. Kolejne okrążenie. Robimy trzy powtórzenia i mamy trzy półsłupki, każdy półsłupek nad półsłupkiem i jeden z dwóch, dwa, trzy, jeden z dwóch. Pierwsze powtórzenie. Raz, dwa, trzy, trzy, jeden z dwóch. Drugie. Raz, dwa, trzy, jeden z dwóch. Trzecie powtórzenie. I teraz dopychamy nasze jajo. Tak. I kolejne okrążenie. <clears throat> To mamy trzy powtórzenia, po dwa półsłupki, każdy półsłupek nad półsłupkiem i jeden półsłupek z dwóch. Jeden z dwóch. Pierwsze powtórzenie. Raz, dwa, jeden z dwóch. Drugie. I raz, dwa, oj, dwa, <clears throat> jeden z dwóch. Trzecie powtórzenie. Teraz już tylko trzy razy półsłupek nad półsłupkiem i jeden z dwóch.
Raz, półsłupek nad półsłupkiem, jeden z dwóch, dwa i półsłupek nad półsłupkiem, jeden z dwóch, trzecie <clears throat> powtórzenie. I teraz nie robię oczka ścisłego, tylko troszkę dłuższą niteczkę ucinam i tak, najważniejsze, wyciągam tą nitkę i w delikatny sposób, tak żeby nie zniekształcić tego naszego jajeczka, <clears throat> zaszywam tą tutaj dziurkę. W kilku dosłownie miejscach chwytam i jajo mamy gotowe. Tą niteczkę ucinamy. Możemy oczywiście wyszyć wzorek jak tutaj, ale równie dobrze możemy mieć takie zwykłe, klasyczne jajeczko. Mam nadzieję, że dzisiejszy tutorial, kochani, Wam się podobał, że skorzystacie z niego. Zachęcam Was do łapki w górę, jeżeli tak było, do subskrypcji, do dzwoneczka. Wtedy nic Was nie ominie. Dziękuję Wam prze, przepięknie, że ze mną jesteście. Wszystkiego dobrego i powodzenia.